Siemka wszystkim. Dolny Śląsk. Tam jest Leszek. Rodowity
Walimiak.
Rodowity Walimiak. Człowiek, który mieszkał od urodzenia w Walimiu. A my jesteśmy w takim miejscu w Głuszycy, które nazywają Kamykami. Jest to stary, dawny, nieczynny kamieniołom melafiru. Zaraz wam pokażę miejsce dokładniej. Ale powiem wam tak, żeby nie przedłużać, krótko i na temat. Podjechałem tu razem z Leszkiem, żeby zaprosić na spotkanie takie, zapowiedzieć, które chcę tutaj zrobić. A z tego powodu, że masę różnych komentarzy, maile piszecie, że chcecie się spotkać. Kiedyś był motyw z ogniskami, ale no niestety nie wyszedł, bo zapraszałem ludzi na ogniska, nie przyjeżdżali. Teraz chcę zrobić motyw tutaj właśnie, w tym miejscu. Znaczy nie konkretnie w tym, tylko tam poniżej, bo myśmy trochę dalej weszli z Leszkiem. Także tak sobie w mojej głowie poukładałem, ustaliłem, że chcę zaprosić wszystkich moich oglądaczy, oglądaczki, sympatyków, przeciwników w to miejsce, żeby się spotkać. A termin byłby dosyć, dosyć taki odległy, bo byłby to październik, 5 październik, 5 października, pierwsza sobota października. A typowo taki daleki termin, żeby każdy z Was miał czas, żeby sobie zorganizować wolny urlop, no jakiś taki dzionek, żeby właśnie przyjechać w to miejsce na spotkanie. Przyjechać, pogadać, pobajerzyć, coś się napić. Spotkanie pokojowe oczywiście. Teraz tylko odwrócę tutaj w tą stronę, czy to widać. Także widać kamieniołom. Wydobywano tu melafir, tak mówiłem. Na dole jest woda, jak widzicie, zbiornik wodny, łapią rybki. My idziemy dalej.
Także 5 październik 2024. Podjeżdżacie do Głuszycy, jest droga pod sam zbiornik tam na dole. No i tyle. I zapraszam. Będę oczywiście przypominał o tym spotkaniu. Będę też się starał trzymać tej daty, tak jak to dzisiaj mówię, żeby nie świrować jarząbka. Jakby coś się zmieniło, to będę informował, ale będę się starał, żeby się nic nie zmieniło. 5 października 2024 na parkingu tam przy ulicy, na dole, na kamykach Głuszyca. Powiedzmy od 14 ja będę. Jeżeli ktoś przyjedzie, to będziemy siedzieć do oporu. Także zapraszam wszystkich. Termin jest, data jest. Kto ma ochota, niech przyjeżdża. No ja będę na pewno. Także zapraszam też ludzi, którzy niedaleko tu mieszkają, w promieniu 30, 40, 40, 50 km. No ja mam trochę dalej. Ja mam trochę dalej. O, jestem z powrotem. No ja mam trochę dalej, ale przyjadę. Specjalnie to robię na tym terenie tutaj na Dolnym Śląsku. Często tu bywam. Także jeszcze zapytamy wujka Google, ile ja mam kilometrów. Czekajcie. Ile ja mam kilometrów? Ile kilometrów jest z Miechowic do Głuszycy? Nie, skasowało się. Ile kilometrów jest z Miechowic do Głuszycy?
Z Miechowice do Głuszyca masz 254,3 km jazdy.
No, także słyszeliście. 250 kilometrów muszę podjechać. I oczywiście jak zapraszam, to się wstawię. Idziemy do takiego miejsca fajnego, gdzie jest najlepszy widok. Nie wiem, czy tam będzie widać, ja podejdę. Tu mi jakieś informacje się klepią. Nieważne.
Trzeba uważać. O.
No widać parking właśnie.
No właśnie. Leszek mu widać parking. Nie wiem, czy tak będzie widać. Tam na dole, tam jest parking.
Biały bus.
Biały bus, nie widać, bo światło bije. Ja mu potem zdjęcia takie porobię na społeczności. Postawię, wstawię.
Z tamtej strony ujęcie można zrobić.
No, także tak to wygląda. Patrzcie, jaki kolor wody. Super, co? Zarypiaszczo. I też w tym zarypiaszczym miejscu chcę was zaprosić na spotkanie. No trochę inaczej światło pada. Wpiszę datę pod filmem, wszystko będą informacje. Macie bardzo dużo czasu. 5 październik, proszę.
Zobacz, jak matka natura robi swoje, to wszystko oberwała się ziemia, zsypała się tu w dół i tworzy taki kurde równe usypisko.
Tak?
Tak, bo to normalnie była goła skała. Kiedyś porosło drzewami tak jak tam dalej i teraz po deszczach
Aha, patrzcie.
naturalna erozja ziemi, obrywa się to w dół.
Natura pracuje. Drzewa też korzenie rozpychają, nie? Od drzew.
Pewnie trochę też, ale
Widzicie. Wrzucę wam parę zdjęć z tego miejsca. No i tak to wygląda. Teraz jest. O. Tam jest droga. Dojeżdżacie drogą. Przy samej wodzie. Stajemy.
piknik gotowy.
Piknik gotowy. Każdy coś przywiezie, ja też coś przywiozę. No i zarypiaszczo będzie, także naprawdę zapraszam. 3 miesiące czasu można powiedzieć. A film jest świeży, bo dzisiaj jest 28 czerwiec.
Tak jest.
28 czerwiec 2024. No i patrzcie. Pięknota, co? Także gotowe. Zaproszenie jest.
Zbiornik jak Alpy szwajcarskie.
Zbiornik jak Alpy szwajcarskie, dobrze się mówi. Zaproszenie jest. Ja raczej z gęby hasioka nie robię. Także zapraszamy. A, światło bije. Oczywiście będę przypominał na niejednym filmiku jeszcze o tym spotkaniu. Dzisiaj oficjalnie takie zaproszenie, proszę. Ptaszki śpiewają, tam wędkarze ryby łowią. Jak są z wędkami, to ryby pewno są, Leszek, co?
Są. Są duże karpie, jest amur, szczupak jakiś jest, sandacz.
No. A. Robactwa też jest.
Bo jest parno przed burzą, dlatego tak.
Przed burzą. Rzeczywiście gdzieś grzmi w oddali. Gdzieś grzmi.
Super, patrzcie jakie skały. Skała jest praktycznie czerwona, można powiedzieć, albo
No, taki odcień czerwieni, buraczki.
czerwieni, burak, może nie rudy nawet. Oki, zapraszam jeszcze raz. Pozdro z tego miejsca, zaproszenie z tego miejsca. 5 październik 2024 od godziny 14. Kto przyjedzie, ten będzie. Zapraszam, Andrzej H. Zapraszam. Dolny Śląsk, Głuszyca, Kamyki. Trzymajcie się wszyscy zdrowo i do zaś, siemka.